Pożegnanie wakacji, jakie zorganizowano na lidzbarskiej scenie plenerowej, pokazało, jak bardzo mieszkańcy naszego miasta i okolic spragnieni są wydarzeń kulturalnych. Okazuje się, że przy zachowaniu przez organizatorów odpowiedniego reżimu sanitarnego i odpowiedzialnego podejścia do sprawy widzów można stworzyć piękne widowisko.
Ponieważ w tym roku nie udało nam się zrealizować wszystkich wydarzeń kulturalnych, jakie zaplanowaliśmy na lato, ponieważ jak wszyscy wiemy, w marcu y, spotkaliśmy się z taką sytuacją wszyscy na całym świecie, jaka zaistniała. Tym bardziej cieszymy się, że udało nam się zorganizować dzisiejszą imprezę pod nazwą Zakończenie wakacji. Na scenie w tej chwili słyszymy siostry Lewickie and the Redas, dziewczyny, a może raczej panie, które już praktycznie zaprzyjaźniły się z naszą publicznością, ponieważ są po raz trzeci u nas, a ponieważ zaskarbiły sobie serca naszej publiczności, dlatego chętnie je zapraszamy. One, one równie chętnie przyjeżdżają. Imprezę rozpoczął D J. Po siostrach Lewickich and the Redas spodziewamy się, a może raczej wręcz na stu procentach wiemy, że wystąpi Blue Cafe w wyjątkowym akustycznym koncercie. Miałam okazję słuchać już próby i, i wiem, że będzie to fantastyczny koncert. Dzisiejszą imprezę zakończą jej chłopaki, zespół z Działdowa, który gra muzykę wszelakiego rodzaju.
Ty go uczysz, jak nie sercem, lecz czuć rozumem. Chcesz, by wierzył, że kochanie na sprzedaż jest. Ty mówiłeś, że strach lepszy jest niż szacunek, więc mu broń wkładasz w dłoń i wciąż każesz mu biec. Oskarżam cię o łez strumienie, osamotnienie, zdrady i gniew. Oskarżam cię o to cierpienie, wojen płomienie, przelaną krew. Oskarżam cię o łez strumienie, osamotnienie, zdradę i gniew. Oskarżam cię o to cierpienie, wojen płomienie, przelaną krew, testosteron. Testosteron. Testosteron.
Oskarżam cię. Oskarżam, oskarżam, oskarżam. Oskarżam cię o łez strumienie, osamotnienie, zdradę i gniew. Oskarżam cię o to cierpienie, wojen płomienie, przelaną krew. Oskarżam cię o łez strumienie, osamotnienie, zdradę i gniew. Oskarżam cię o to cierpienie, wojen płomienie, przelaną krew, testosteron.
Ostatni weekend wakacji to od tego roku zakończenie lata w takiej formie koncertowej. Mimo pan-, panującej pandemii, przy założeniu wszelkich ograniczeń, przy założeniu wszelkich środków ostrożności, przygotowaliśmy specjalnie dla mieszkańców miasta i gminy Lidzbark i naszych gości emocje koncertowe. Dzisiaj wspaniałe głosy, przepiękna muzyka i właśnie lada moment, już niebawem na scenę wyjdzie główna gwiazda dzisiejszego wieczoru, Blue Cafe, ale nie w takim tonie koncertowym, tylko oczywiście w takim tonie bardzo akustycznym, spokojnego, nostalgicznego grania. Myślę, że to dobre zakończenie wakacji dla wszystkich mieszkańców.
Na, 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 nic nas nie rozdzieli, e, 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 daleko od ziemi, o, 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 lećmy tam, gdzie nie sięga czas. Hej! Na, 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 nic nas nie rozdzieli, e, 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 daleko od ziemi, o, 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 lećmy tam, gdzie nie sięga czas. Między nami nie ma granic, są tylko drogowskazy. Ciebie mi wskazują. Jeszcze dalej pędzimy przez noc, jak burza z piorunami. Rozjaśniamy mrok. Zobacz, jak niebo rozkwita ogniem. Nie zabłądź, nie zabłądź. Zabiorę cię tam, gdzie znika cały ból i strach. Liczą się tylko nasze sny, razem nic nie zatrzyma nas. I wszystkie ręce w górę. Na, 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 nic nas nie rozdzieli. E, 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 daleko od ziemi. O, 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 Lećmy tam, gdzie nie sięga czas. Hej. Na, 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 nic nas nie rozdzieli. E, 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 daleko od ziemi. O, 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 lećmy tam, gdzie nie sięga czas. A może jesteśmy tu na chwilę, chcę poczuć wszystko. O, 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 a jeśli mamy być tu na chwilę, chcę poznać przyszłość. O, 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 z tobą na, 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 nic nas nie rozdzieli. E, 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 e. I głośno, o, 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 lećmy tam, gdzie nie sięga czas. I wszyscy razem ze mną, na, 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 nic nas. E. Daleko od ziemi, o. Lećmy tam, gdzie nie sięga czas. Hej. A, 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 wow. I razem to co ja? A. Ale chcę was usłyszeć. A, a, a. Muszę was usłyszeć. Głośno, Lidzbark! O, o, o. Pięknie. Wow. Dziękuję.
Wakacje pożegnaliśmy w pięknym stylu, a dźwięki nastrojowej muzyki do późnych wieczornych godzin wprawiały nas w pogodny nastrój.
Throw your soul through every open door. Count your blessing to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in kind and reap just what you sow. You're gonna wish you never had met me. Tears are gonna fall, rolling in the deep. You're gonna wish you never had met me. Tears are gonna fall. We could, we had it all, rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. We could, we had it all, rolling in the deep. You had my heart inside of your hand, and you played it, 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 you played it to the beat.